W piątek Sejm uchwalił najgorszy budżet w historii trzeciej Rzeczypospolitej. Deficyt określono w nim na poziomie aż trzystu miliardów złotych, a mimo to nie zagwarantowano wystarczających funduszy na funkcjonowanie nawet podstawowych elementów państwa, choćby takich jak służba zdrowia. Emeryci boją się nawet o to, czy dostaną już nie trzynastą emeryturę, ale zwykłą wiosenną waloryzację. W tym samym dniu ukazał się sondaż Centrum Badania Opinii Społecznej, a więc instytucji podległej rządowi, z którego wynika, że liczba przeciwników gabinetu Donalda Tuska wzrosła już do czterdziestu procent, a popiera go zaledwie trzydzieści cztery procent Polaków. To najgorszy wynik od chwili objęcia rządów przez Tuska, a podobnych symptomów społecznego niezadowolenia i oczekiwania, że ten najgorszy rząd w historii trzeciej R P odejdzie od władzy, jest zdecydowanie więcej. W tej sytuacji Polacy spoglądają na prezydenta Andrzeja Dudę, który jest liderem rankingów zaufania. Tomasz Gdula, zapraszam na najnowsze wydanie programu Polskość to normalność. Witam Państwa w tej biało-czerwonej enklawie YouTube'a, na kanale, wokół którego budujemy prężną społeczność polskich patriotów. Liczba subskrybentów kanału przekroczyła właśnie siedemdziesiąt tysięcy, a jeszcze we wrześniu była nas, było nas zaledwie dziesięć tysięcy. Serdecznie Państwu dziękuję za wszystkie subskrypcje, ponieważ jak zawsze podkreślam, to jest kluczowy element naszego rozwoju, dzięki któremu niezależne komentarze, wygłaszane zawsze z polskiego punktu widzenia, docierają do szerszego grona naszych rodaków. Dlatego wszystkich, którzy podzielają te, wydaje się, proste i oczywiste przekonania, że polskość z jej niezwykłą, przebogatą kulturą stanowi dla nas źródło tożsamości i inspiracji, a polska historia pełna wspaniałych wydarzeń i niezwykłych postaci jest dla nas źródłem dumy, proszę o to jedno kliknięcie subskrybuj, ułamek sekundy, który dla naszego kanału jest kluczowy, jeśli chodzi o jego rozwój. Drodzy Państwo, powoli wchodzimy w rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Już trzeba spoglądać poza grudzień, poza nadchodzące święta i dostrzegać perspektywy, które rysują się przed nami. A są to bardzo, bardzo negatywne perspektywy. Przede wszystkim w związku z tym, jak rządzi Polską Donald Tusk i jego ekipa. Ja przypomnę tylko, że na dwa tysiące dwudziesty piąty rok w budżecie zapisano deficyt sięgający trzystu miliardów złotych, a w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy Platforma oddawała władzę, Cały budżet państwa wynosił trzysta miliardów złotych, a więc pokazuje to skalę zapaści, z jaką mamy do czynienia, ale oni oczywiście, rządzący, chcą przekonywać, że to wszystko wina PiSu, bo wszystko w Polsce jest winą PiSu, więc warto sobie zapamiętać, że wszystkie deficyty budżetowe z lat dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kiedy rządziło i budżet uchwalało swoją większością parlamentarną Prawo i Sprawiedliwość, wszystkie te deficyty, nawet licząc pandemię i dramatyczne lockdowny, dramatyczne dla polskiej gospodarki, te wszystkie deficyty były mniejsze niż jednorazowy deficyt, który zaplanował rząd Donalda Tuska na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. A dodam jeszcze, że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty zakończy się deficytem na poziomie dwustu czterdziestu miliardów złotych. Proszę Państwa, to niebywałe, jak z polskiego budżetu państwa wypływają pieniądze. Jeszcze niedawno było na wszystko. Prawo i Sprawiedliwość, mimo że pod wieloma względami rządziło nieudolnie, że pod wieloma względami rządziło w sposób, który wymagałby dzisiaj rozliczenia i przeproszenia Polaków, to jednak mimo wszystko zawsze były pieniądze na najważniejsze programy społeczne, które PiS wymyślił, zrealizował, uruchomił i tych pieniędzy nie brakowało. Służba zdrowia też funkcjonowała normalnie. Raz jeszcze przypomnę, chociaż mówiłem tu już na kanale, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w grudniu, kiedy Mateusz Morawiecki ostatecznie przekazywał władzę Tuskowi, na, na kontach Narodowego Funduszu Zdrowia było piętnaście miliardów złotych i służba zdrowia funkcjonowała normalnie, czyli byle jak, no ale tak jak Polacy przywykli, czyli bez większych perturbacji. A teraz w wielu placówkach już we wrześniu skończyły się pieniądze. Co oni robią, nie mam pojęcia, ale z całą pewnością czeka nas bardzo trudny rok, rok udawania, że wszystko jest w porządku, bo przecież do wyborów prezydenckich na pewno rząd nie będzie prowadził polityki zaciskania pasa. Tutaj też od razu uspokoję emerytów. Waloryzacja na wiosnę będzie, ponieważ choćby nie wiem co, to przecież przed wyborami na wszystko pieniędzy rząd wygospodaruje tyle, ile trzeba. Martwić się będziemy dopiero po wyborach prezydenckich, niezależnie od ich wyniku, bo wtedy dopadnie nas bardzo brutalna rzeczywistość. Zresztą wie to nawet Komisja Europejska, która podjęła decyzję, że w związku z niestabilną sytuacją w Europie i wokół Europy wszystkie rządy muszą ustabilizować swoje finanse. W związku z tym nie ma już mowy o żadnym przekraczaniu tych kotwic budżetowych zapisanych w ustawach poszczególnych państw i które są również określone na poziomie unijnym. Uwaga, jednym wyjątkiem jest Polska. Polska nie musi zaciskać pasa. Polska, mimo że ma wdrożoną procedurę nadmiernego deficytu, nie musi się martwić zaciskaniem pasa i stabilizowaniem finansów publicznych. Polska jako jedyny kraj ma takie programy naprawcze wdrożyć dopiero od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No właśnie dlatego, że w dwa tysiące dwudziestym piątym Są wybory, a opcja proniemiecka ma je wygrać, bo tak sobie życzy Ursula von der Leyen, która trzyma kciuki za Rafała Trzaskowskiego. Wiadomo, wtedy nie będzie lotniska w Baranowie, nie będzie lotniska pod nazwą C P K, bo przecież mamy lotnisko w Berlinie i tego rodzaju myślenie będzie dominowało w całej tkance państwa. Wobec tego wszystkiego Polacy zwracają się ku prezydentowi i mają nadzieję, że ten lider rankingów zaufania, czterdzieści dziewięć procent Polaków aktualnie deklaruje zaufanie do prezydenta Andrzeja Dudy, że ten lider rankingów zaufania wreszcie odsunie Tuska od władzy. I komentarze na ten temat pojawiają się pod moimi filmami permanentnie, niezależnie od tematyki tych filmów, co najmniej piętnaście procent. Policzyłem to skrupulatnie, co najmniej piętnaście procent komentarzy odnosi się wprost do prezydenta. Panie prezydencie, rozwiąż Sejm, panie prezydencie, odsuń Tuska od władzy, bo naszej ojczyzny do wyborów prezydenckich już nie będzie. I drodzy Państwo, muszę tutaj niestety stanąć po stronie prezydenta, który krytykuje rząd Tuska, który wytyka mu błędy, ale jednocześnie niestety nie może zrobić specjalnie wiele, jeżeli chce działać legalnie, zgodnie z konstytucją. Cóż może zrobić prezydent? Niestety budżet, który jest tak fatalny, prezydent będzie musiał podpisać, ponieważ konstytucja wobec tej jednej ustawy, tej jednej, jedynej, konkretnej, szczególnej ustawy nie daje mu prawa weta. Może jedynie prezydent w trybie tak zwanym następczym skierować budżet do Trybunału Konstytucyjnego i na pewno to zrobi, choćby dlatego, że nie zapisano tam nawet pieniędzy na wynagrodzenia dla sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Państwo sobie wyobrażają? To jest już hucpa nad hucpy. Po prostu rządowi nie podoba się Trybunał Konstytucyjny, więc postanowili go niemiecką obozową metodą zagłodzić. Nie będzie pieniędzy na płace, na wynagrodzenia dla członków Trybunału Konstytucyjnego. Gdyby rząd spóźnił się z uchwaleniem budżetu i przesłał go po dwudziestym dziewiątego stycznia, prezydent mógłby rozwiązać Sejm, ale budżet już jest uchwalony, w związku z tym musimy założyć niestety, że za chwilę trafi po, po decyzjach w Senacie na biurko prezydenta i ten, ten kazus pozwalający na rozwiązanie Sejmu też nie wchodzi w grę. W związku z tym możemy liczyć na prezydenta, ale przede wszystkim w tym, że będzie on wspierał obóz patriotyczny, że będzie on wykazywał błędy Tuska, uświadamiając społeczeństwo. Prezydent może nas tu jedynie wspierać, ale odsunąć Tuska od władzy możemy jedynie my, Polacy, w wyborach. Najpierw wybierając prezydenta z obozu patriotycznego, obozu prawicowego, a później na fali tej zmiany domagając się rozpisania przedterminowych wyborów parlamentarnych.